Dzień dobry, Mariusz Matrejek, Global Investor Club. 21 i 22 września to weekend, który spędzamy z inwestorami, członkami, sympatykami, a także naszymi gośćmi na Zamku w Janowie Podlaskim, gdzie odbędzie się piąta edycja naszego kluczowego wydarzenia w życiu klubu, czyli zjazdu inwestorów InvestCamp. Jak co roku będzie to wydarzenie składało się z kilku filarów. Po pierwsze merytoryka, gdzie zaprosiliśmy unikalnych wykładowców z wykładami, które będziecie mogli usłyszeć po raz pierwszy i które podzieliliśmy na dwa dni. W dniu pierwszym mają to być wykłady, które dostarczą Wam nowych idei, pokażą zjawiska, które wpływają na inwestorów, a dzień drugi skupi się na konkretnych aktywach. Drugi filar to oczywiście biznes. Biznes, czyli oferty inwestycyjne i tu poprosiliśmy każdego z naszych partnerów o przygotowanie specjalnej oferty inwestycyjnej dla uczestników InvestCampu, która będzie ważna tylko w dniach wydarzenia, a także oczywiście jak co roku selekcjonujemy kilka ofert inwestycyjnych do prezentacji na scenie. Po trzeci filar. Trzeci filar to networking, czyli goście. Pamiętajcie, że InvestCamp to osoby, które aktywnie uczestniczą w rynku inwestorskim, to są inwestorzy, to są eksperci, to są dostawcy, natomiast są to bardzo wartościowe kontakty. No i filar czwarty, czyli lifestyle. Spędzamy czas w otoczeniu miłych marek. Jak co roku zaprosiliśmy kilku partnerów oraz, co jest nową w tym roku, wydzieliliśmy specjalną strefę lifestyle w naszej części wystawienniczej. Jeżeli jesteś inwestorem indywidualnym, nie może Ciebie zabraknąć na tym wydarzeniu. 21-22 września Janów Podlaski. No i zachęcam do tego, żeby skorzystać póki co z trwającej przedsprzedaży.